Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Tak długo oczekiwaliśmy na ten moment i mamy Giro d'Italia. Tak, w końcu. No, sorki, że odcinki się tak pojawiają bardzo rzadko, no ale nie mam, no masakrycznie nie mam jak znaleźć czasu na nagrywanie. Jakoś ciężko jest tak zmontować trzy odcinki, trzy wyścigi naraz, ale no staram się, robię co mogę. I tutaj przedstawienie zespołu. Wziąłem samych górali i dwóch sprinterów, Fortin i Colbrelli. Z formą dnia, Boże, z formą dnia, z kondycją źle nie jest, tak starałem się, żeby tak mniej więcej gdzieś w połowie Giro doszli do siebie, tam żeby im kondycja rypnęła do góry, wypoczęcie i rytm, żeby im poszedł do góry tak gdzieś na te górskie etapy. Nie, nie żeby na początku byli w znakomitej formie, tylko żeby tam spokojnie dochodzili wyścigami, tak gdzieś na ostatnie etapy, żebyśmy nie tracili, nie było jak, y, zbyt dużego zmęczenia. No oczywiście pierwszy etap czasówka, Za, zamierzałem to symulować, bo jak wiadomo moje czasówki, jeżdżenie czasówek nie jest zbyt, jakby to powiedzieć, przynosi y, słabe efekty i stracilibyśmy pewnie z dwie minuty do liderów. A tak wygrywam Movistar przed y, z Teamem Sky chyba to był. My zajęliśmy, no nie wiem które miejsce, ale z niecałą minutą straty, także jest dobrze, wyprzedziliśmy między innymi Lampre, Omega Pharmę, także no źle nie jest, pięćdziesiąt cztery sekundy, mi się to podoba. Dobra, drugi, drugi dzień Giro i od razu rezygnacja Rigoberto Urana z powodu zapalenia ścięgna kolana. Tak, jeden lider mniej, większa szansa na wygraną. Drugi etap oczywiście płaski, znowu z faworytów Cavendish. No i widzimy się, no przeskakuj, przeskakuj, dobra, sto dwadzieścia pięć kilometrów do mety. Upada nam Pagani, zabrał ze sobą kilku gości, nie byli to jacyś faworyci. My tutaj dzielnie w przodzie się trzymamy, także źle nie jest. Pagani tutaj z dwójką zawodników stara się dojechać do peletonu, raczej nic nie stracą. No właśnie, dojechali po, o kurde, po dwudziestu kilometrach nieco, niecałych, także no trochę to wysiłku kosztowało. Ech, kolejny upadek naszego zawodnika jest to... Kurde, nie widzę. Nie wiem, czy to Locatelli? Ale co najważniejsze, Drugi lider, drugi ważny zawodnik, Joaquim Rodriguez z Katiuszy, wycofał się. Tak, kolejny lider, no dwa etapy, dwóch liderów wyłączonych z wyścigu. No to nieźle zapowiada się Giro, skoro dwóch liderów po prostu uciekło. Czekajcie, to był chyba Zardini jednak. I kolejna wywrotka, no etap deszczowy, bardzo ślisko na drodze. I kolejne upadki. No tutaj cały zespół został za swoim liderem. O, tutaj zobaczcie, jak niedużo im brakowało do dojścia do peletonu, ale niestety nie doszli. No niestety tutaj już przyspieszam, zostało trzydzieści pięć kilometrów. No i brakło im, no brakło. Zabrakło im siły, żeby doszli do peletonu. No tutaj jest ilu? ilu? Ośmiu? Ośmiu zawodników chyba, ale no strasznie im brakowało tego. Tak z pół kilometra maksymalnie mieli. No ale już nie dojechali, nie było szans. Sił im zabrakło. I na trzy kilometry do mety. Pociągi wszystkie ustawione, Lampre ma swój. To jest Cannondale chyba ma swój. Tutaj Cavendish ma swój i dwa i pół kilometra do mety. Ja tak już zastanawiam się, czy nie puścić kogo? Colbrelliego, tak, jednak Colbrelli jest moim liderem, jeśli chodzi o wyścig. O etapy sprinterskie tutaj postanowiłem go wypuścić na maksa. No zostało tak kilometr, no nie sugerujcie się tym, że tutaj piszę półtora kilometra, został kilometr i już myślałem tutaj, że będzie szansa na wygraną. Miałem dużo siły, ale Cavendish odpalił taką bombę. No i zabrakło. Zabrakło nam niedużo. Jakieś trzy długości rowera, cztery. Tutaj już jeszcze tak myślałem, że będę czwarty, ale niestety zajęliśmy... No tutaj mi się wydawało, że to jednak ja byłem górą, ale niestety zajęliśmy piąte miejsce. No ale powiem, że nieźle. Jest jakiś progres na ten wyścig, skoro już na pierwszym etapie zajmujemy dwa miejsca w pierwszej dziesiątce. Także no, jakaś, jakiś plusik jest, jest szansa na, na wygranie etapu. Wygrywa Mark Cavendish. Tutaj w generalce nic się nie zmieni do górskich etapów, bo jak wiadomo czasówkę pojechali bardzo dobrze. Na górskich, na płaskich etapach raczej nie ma co odrabiać. Górska klasyfikacja to też tam nic. Młody kolarz też. No, zespołowa też się tam nic nie dzieje.
Cavendish pokazał, co potrafi w sprincie, tak. No, miejsce piąte i któreś tam. Tutaj standardowo cały zespół, nikt nic nie stracił, nikt nic nie zyskał i trzeci etap, znowu płaski, sto osiemdziesiąt kilometrów chyba, nie wiem, nie widzę tutaj takie kwadraciki malutkie. Tak właśnie na nim jesteśmy. No, znowu Cavendish z liderów, nic się nie dzieje, nic się nie zmieniło. No i przechodzimy do wyścigu, zostało dziewięć kilometrów. Ucieczka dogoniona. Tutaj starałem się, żeby nikt nie został, żeby przejść na przód, na czoło peletonu. No ale zaczęli nas wyprzedzać, tutaj się trochę zagapiłem. No i staramy się przechodzić do przodu. Tak na hama tutaj jest, mam taki sposób, że zawsze miałem taki problem z blokowaniem się zawodników, jak ci robili zmianę, no ale teraz daję sobie na zero, oni po prostu stają, oni, dru-, drudzy ci, co mają się, przejeżdżają obok nich, nic się nie dzieje, nikt się nie blokuje, tak jest, w końcu się udało. Tutaj w przodzie mamy Cavendisha w czerwonej koszulce, nawet fajnie to tak wygląda, ta czerwona koszulka, tutaj lider Sutton, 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 nie, w kolejny pociąg Cannondale, tutaj próbowałem się za kimś puścić, ale już cztery kilometry zostało, to nie było sensu w ogóle się za nikim puszczać. Tutaj Cavendish już tak został, odjechał nam pociąg Cannondale, dojechali do nich lider, dojechał do nich lider i tam jeszcze ktoś mu na kole siedzi. I dwa kilometry do mety, no to ciul, sprint jak nic, nie? A tutaj zaczynamy rozprowadzać i postanowiłem, że puszczę się za Suttonem. Tak, za Sa-, Suttonem, no za liderem po prostu. E, tutaj mamy Vivianiego, czyli mamy zajebistą pozycję do, do ataku, do po prostu kontrataku i wybicia się. Został kilometr, tutaj tak myślałem, zastanawiałem się jechać czy nie, naciskać czy nie. Już teraz w tym momencie Cavendish za, za daleko, wszyscy za daleko i my. Pizda, z takim cięższym, z ogromnym trudem i tak jest, wygrywamy pierwszy etap wygrany w Giro, już trzeci, no to niezły, niezły mamy początek tego wyścigu. Drugi Viviani, tutaj trzecie miejsce, chyba jednak nie my. Czwarte miejsce Bardiani. No ale powiem, zajebisty etap. Nie sądziłem, że to już teraz wygram tak na trzecim etapie. Ogólnie nie wiedziałem, nie, nie liczyłem na to, że wygram etapy sprinterskie, bardziej liczyłem na etapy górskie, na ucieczkę jakąś. No ale udało się, mamy cel sponsora wykonany. A no i teraz ta, taki będzie mój mały cel, tak być w pierwszej dziesiątce, w pierwszej piętnastce wyścigu Giro po zakończeniu, po zakończeniu Giro. Tak myślę, że No, dziesiąte miejsce, piętnaste ewentualnie, będzie dobrze. No i pierwszy Colbrelli w generalce, nic się nie pozmieniało. No, powiedzcie mi, strasznie ładnie mi się podoba ten, taka kolorystyka, czerwony, czerwony plastron lidera klasyfikacji punktowej, zielone spodenki. Mi to pasuje zajebiście. Jakby tak się ułożyło do końca wyścigu, byłoby super, no. Dobra. Końcówka etapu, Boże. Końcówka odcinka już nawet. Colbrelli najszybszy, tak jest. Mamy w końcu wygraną, nie sądziłem, że do tego dojdzie. Także jest spoko. Tutaj patrzyłem, czy ktoś nie stracił z moich. A dzięki Bogu nic się nie stało. I co? Widzimy się na czwartym etapie wyścigu Giro d'Italia. Tutaj sprawdzałem, kto gdzie jest. Szukałem Cavendisha. No strasznie chłopak, chłopak został pod ruch. Chłopak kolarz. No i czwarty etap. Płaski w cholerę, króciutki. I dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć. Na razie.